Ojca. Powstał każdy z nas jako marzenie Jego o naszym szczęściu i pięknie. Uwielbiamy Cię, Panie, że Ty tak bardzo pragniesz, abyśmy byli piękni Twoim pięknem, Twoją łaską. Chwała i cześć niech będzie Jezusowi. Chwała i cześć i uwielbienie razem z braćmi i siostrami grupy świętego Floriana wyśpiewujemy, aby oddać Ci, Panie, cześć i chwałę temu, który jest piękny, temu, który sprawia, że jesteśmy piękni Twoim pięknem, Panie. Chwała i cześć z tymi, którzy uwielbiają Cię, idąc razem z Tobą. Chwała niech będzie Ci, Panie, chwała i cześć takiemu, który jest piękny, który sprawia, że w Twoim pięknie wykąpani na nowo przeżywamy tajemnicę naszego piękna, bo jesteśmy oczyszczeni przez Twoją łaskę z wszelkiego brudu grzechu, bo jesteśmy wykąpani w Twoim blasku, które przenika, przebija wszelkie ciemności. To wszystko, co było w nas ciemne, Twoje światło przenika. I chcemy, Panie, abyś nas teraz umocnił swoim błogosławieństwem, aby moc Twojego błogosławieństwa umocniła w nas to wszystko, co jest Twoje, wielkie i piękne.
Bo góry mogą zstąpić, bo góry mogą zstąpić i pagórki się zachwiać, i pagórki się zachwiać. Bo góry mogą zstąpić, bo